Ile błędów można popełnić na egzaminie? To zależy jakich błędów, bo odpowiedź nie jest wcale taka jednoznaczna, prosta i oczywista. Mamy tabelę błędów. W tabeli błędów są wyszczególnione błędy, których popełnienie skutkuje automatycznym przerwaniem egzaminu. Popełniacie jeden błąd z tej tabeli i wówczas egzaminator nie może, ale wręcz musi przerwać Wam egzamin bez żadnej powtórki, bez żadnej korekty, bez niczego. Popełniasz jeden błąd, na przykład nie stosuje się do sygnalizacji świetlnej i jest koniec egzaminu. Ale są błędy też przy wykonaniu zadania. I zadaniem egzaminacyjnym będzie zmiana kierunku jazdy w prawo, w lewo, przejazd przy skrzyżowaniu, na którym ruch odbywa się wokół wyspy, przejazd y, y, przez przejście dla pieszych w okolicy przystanku autobusowego, tramwajowego, wykonanie parkowania równoległego lub skośnego lub prostopadłego, wykonanie zawracania na skrzyżowaniu, wykonanie zawracania z użyciem biegu wstecznego i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli popełniacie błąd przy wykonaniu któregoś z tych zadań, to macie tylko błąd i dalej macie możliwość powtórzenia wykonania tego manewru, za wyjątkiem parkowania, gdzie przysługuje Wam dodatkowo jeszcze korekta przy parkowaniu, czyli błędów możecie mieć dokładnie tyle samo, ile jest zadań egzaminacyjnych. Ważne jednak, aby nie popełnić błędu przy wykonaniu tego samego zadania egzaminacyjnego dwa razy. Czyli jeżeli raz źle zaparkowaliście <clears throat> z korektą, dalej jest źle, no to wówczas macie powtórzenie zadania, znowu macie do parkowania, przysługuje Wam korekta, po korekcie dalej jest źle, wynik egzaminu jest negatywny, ale co ciekawe, dalej można kontynuować jazdę mimo ustalonego negatywnego wyniku egzaminu. Ale jeżeli na przykład nie stosujecie się do znaku zakaz wjazdu, nie stosujecie się do sygnalizacji świetlnej, nie pokonujecie przejazd kolejowy niewłaściwie, czyli bez jazdy z odpowiednią niską prędkością, bez upewnienia się możliwości wjazdu, no to wówczas macie automatyczne przerwanie egzaminu. No i tam, nie wiem, kasa tam do czternastej trzydzieści czy do piętnastej, proszę sobie ustalić kolejny termin egzaminu, sto czterdzieści złotych, widzimy się za miesiąc. Do widzenia. No właśnie, tak to wygląda. Uważajcie. Powodzenia na egzaminach.